Pierwsza do gry wchodzi drużyna biała. Oddają pierwszy strzał. A, dobra robota! Jeden trafiony. Czarne kontynuują, celują i... O, mamy dwa zbicia! Nieźle, nieźle. Ale białe nie odpuszczają, celują i... Strzał! Trafiony! Pięknie! Czarne dawajcie, musicie odpowiedzieć mocnym ciosem. Uff, nie no, czarnym się nie udało. Co teraz będzie? Uuu, oni też podłują. I czarne? Aj! Co za zacięta gra! Zostały trzy białe i dwa czarne. Czy zostaną trafione? Uj, oj, oj. Było już bardzo blisko do zakończenia gry. A teraz? Aj, aj, aj. Piękna gra. A zwyciężają czarne! Zostaliście rozgromieni!
A tam dobrze nam szło, ledwo
Byliście bez szans od
Możemy z
wygraliście.
początku.
wami? Chłopcy, chciałybyśmy pograć?
Możemy pograć?
Możemy? Czemu mnie nie zaprosiłeś?
Chłopaki, kontynuujmy. O!
O co teraz gramy?
Dobra, chłopaki, bierzmy się do roboty. Opa.
Co to jest?
To klub bez bab.
Tak!
Tak!
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, kop! Hop, hop, hop!
No dalej, dalej.
Oj, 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 oj.
Dawaj na dyńkę.
Dawaj!
Dawajcie, chodźcie, ho!
Ojej.
Dawaj, jeszcze raz spróbujemy. Hop.
I już. Hop.
Znowu to robicie?
Tak! Jesteśmy bez bab!
Tak!
Dawaj!
No dalej rzucaj!
Uuu. No teraz patrzcie!
O, nieźle!
Dawaj!
Oj, Grzesiek!
Grzesiek jak zwykle.
Patrzcie teraz!
O,
Oj, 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 oj.
Pokazuję ostatni raz.
Dobra, patrzcie teraz.
Oj, oj, oj.
Wow!
Patrzcie!
Oj, oj, oj.
Zaraz sąsiedzi przyjdą na skargę.
No i Grzesiek znowu.
Chłopcy, chodźcie, dołączcie do nas, idziemy na zakupy. Bez bab.
Tak! Pros! <laughs>
A...
Aha.
Bez bab, bez bab,
Bez
Bez bab, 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 bez bab.
bez bab, Bez bab!
Tak!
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 Spokój.
Nawiertło w mojej nodze! Co ty tu robisz?
Dzielę się ważną informacją, a ty nawet nie słuchasz.
Jaka znowu ważna informacja?
Najnowsze plotki oczywiście. Więc tak, Baśka powiedziała, że powinnyśmy ubierać się inaczej, a ja jej powiedziałam na to, że to fufu. A ona do mnie, jak ty w ogóle mogłaś tak powiedzieć? A ja do niej, że przecież mogę. I nie rozumiem, dlaczego w ogóle tak powiedziała, bo przecież w końcu mogę.
Cisza!
Ja jeszcze nie skończyłam.
A mnie już zdążyła rozboleć głowa. A gdzie ten biedak zwany twoim chłopakiem, który zwykle tego słucha?
Założył sobie z innymi chłopcami klub, co się nazywa Bez Bab. I dziewczyny nie mają tam wstępu.
To idź i trajkocz o tym koleżankom.
Nie mogę,
A niby dlaczego?
bo o nich też krążą plotki.
Dobra, spadam stąd.
Stój, mam ci tyle jeszcze do opowiedzenia.
Nie chcę, znajdź sobie innego faceta.
I tak cię dogonię kiedyś w końcu. I tak opowiem ci tę historię. W końcu.
O!
Jak mój manicure?
Ja nie...
Nie, najpierw powiedz, którą koszulkę wybrać. Może obciąć włosy? Nie przesadziłam z makijażem?
Ja nie wiem. Zostawcie mnie w spokoju.
Potrzebujemy opinii mężczyzny. Skoro chłopcy teraz założyli klub bez bab, to będziesz na ich miejscu.
Ale ja nie chcę.
Nikt nie pytał. To która koszulka? Ten lakier nie jest zbyt blady?
Grzecznie się wycofajcie. Nie chcę używać siły. Aaaa!
Tak właściwie to bardzo nieładnie jest tak odchodzić bez słowa. Nauczyciel powinien pomagać. Cham, drań.
Dlaczego ten dom ma trzy piętra? Dla uczniów wystarczyłaby piwnica. To jakieś szaleństwo. Muszę koniecznie coś zjeść. I to coś dobrego i niezdrowego. Gdzie się podział zapas mojego kochanego fast foodu? Nie łapię. Ciągle mam pytania. A, teraz rozumiem. Chociaż mnie to nie pociesza.
Ty i ja jesteśmy na diecie. Gratulacje.
To nie są gratulacje, a kondolencje. I niech zgadnę, chciałaś przejść na dietę ze swoim chłopakiem, ale teraz jest w klubie bez bab i zadaje się tylko z facetami.
Tak.
I nie możesz przejść na dietę z koleżankami, ponieważ...
Ponieważ nadal potrzebuję przyjaciółek, a nie wiem, czy nie schudną więcej ode mnie.
Rozumiem. I nie poddam się bez walki!
Oddaj, oddaj, zostaw to!
Eee! Jeśli powiem wam, jak zniszczyć klub bez bab, to odwalicie się ode mnie?